Widzę, że się nudzisz. To naklej ceny na te szyszki. Na wszystkie? A co, jakiś problem? Nie no, to trochę dużo. Oj, kochany, ty się jeszcze w życiu wiele musisz nauczyć. Bo wiesz, mówią, że praca influencera jest najcięższa na świecie. Ale kto w sklepiku szkolnym pracował, ten w cyrku się nie śmieje. Rachciach! Już! Dzisiaj czeka cię szkolenie. Jak ktoś prosi o gumę kulkę, ale brakuje mu 10 groszy. Co robisz? No nie daję, guma kulka kosztuje 10 groszy. Nie no, tyle to kosztowała może przed inflacją. Teraz jest 5 zł za jedną. Także jak mu 10 groszy brakuje, no to już wpisujesz na zeszyt. Ale z przestrogą, że następnym razem będzie płacił odsetki. Okej. Sytuacja numer 2. Jestem gotowy. Klient przychodzi i prosi o pałę. Pałę? Co robisz? Zgłaszam do wychowawcy. W sklepiku szkolnym takie propozycje? No głupi, klienta chcesz stracić? Pytasz fromage czy solona? A, taka pała. No nie mów, że nie znasz pały fromage. No. Ja naprawdę nie wiem, kto rozpatrywał twoje CV.